Dzień Matki. Święto obchodzone corocznie w Polsce dwudziestego szóstego maja jako wyraz szacunku dla wszystkich matek. W tym dniu są one zwykle obdarowywane laurkami, kwiatami oraz różnego rodzaju prezentami przez własne dzieci, rzadziej inne osoby. To święto ma na celu okazanie matkom szacunku, miłości, podziękowania za trud włożony w wychowanie. Początki święta sięgają czasów starożytnych Greków i Rzymian. Kultem otaczano wtedy matki boginie, symbole płodności i urodzaju. Zwyczaj powrócił w siedemnastowiecznej Anglii pod nazwą Niedziela u Matki i początkowo oznaczał wizytę w katedrze. Dzień, w którym obchodzono to święto, był wolny od pracy. Do tradycji należało składanie matce podarunków, głównie kwiatów i słodyczy, w zamian za otrzymane błogosławieństwo. Zwyczaj przetrwał do około dziewiętnastego wieku. Ponownie zaczęto go obchodzić po zakończeniu drugiej wojny światowej.
Inaczej historia tego święta przedstawia się w Stanach Zjednoczonych w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym amerykańska nauczycielka ogłosiła Dni Matczynej Pracy. W tysiąc dziewięćset piątym udało się ustanowić Dzień Matki. Z czasem zwyczaj ten rozpowszechnił się na niemal wszystkie Stany. Zaś w tysiąc dziewięćset czternastym Kongres U S A uznał przypadający z-, na drugą niedzielę maja Dzień Matki za święto narodowe. Zobaczmy, za co najbardziej kochamy nasze mamy.
Że jest miła, uczynna, dużo mi pomaga i wesoła.
Że jest taka miła, dobra, sprawiedliwa, pomocna. No bo jakby nie była pomocna, to to może, żeby jeszcze nigdy nie wypadł ząb. By jej nie pomagała, by nie pocieszała nikogo. Tata by musiał gotować za nią obiad, chociaż jest trochę w tym kiepski. No ale nie aż tak.
Mama jest dla mnie najukochańszą osobą na świecie.
Mama. No, mama jest dla mnie ważna. Mnie wychowała, nauczyła dużo rzeczy, które do dzisiaj pilnuję i staram się wykonywać.
Będziemy zadawać pytania ludziom, by dowiedzieć się, jak będą spędzać Dzień Matki.
Świętuję z moją mamą jej mm, uroczystość.
No co, siadamy przy kawie, rozmawiamy, śmiejemy się, żartujemy, opowiadamy sobie różne rzeczy.
Jaką niespodziankę zrobisz swojej mamie?
No, e, na razie to z, e, pomyślałam, żeby z rana pójść do kwiaciarni i kupić jej kwiata.
Tradycyjnie mamy w dniu ich święta są obdarowywane laurkami i innymi prezentami. W szkole i w przedszkolu z myślą o mamie są przygotowywane przedstawienia.
Ja mam w przedszkolu niespodziankę. Mówiłam i śpiewałam.
W Sośnie są najpopularniejsze bukiety kwiatów. Przed Dniem Matki kwieciarnie przeżywają prawdziwe oblężenie.
Jeden i duży, i mały.
Jeszcze jeszcze resztę pani daje.
A dwa są, no przepraszam.
Jeszcze Masz.
Proszę.
Coś mi.
Dziękuję.
Proszę.
Jak dużo pani zrobiła dzisiaj bukietów?
Bardzo dużo, wyjątkowo dużo.
Dużo, dużo, bardzo dużo.
Teraz opowiem wiersz mojego autorstwa pod tytułem Dzień Mamy. Dziś jest mojej mamy święto, więc mam buzię uśmiechniętą. Dam jej prezent, piękne kwiatki, bo już dziś jest święto matki. Dzisiaj nic nie robi mama i uśmiecha się od rana, więc tak na podsumowanie złóż życzenia swojej mamie. Dla Młodzieżowej Telewizji Sośno Agata.
Oliwia Stusik.